Witam widzów kochanych moich. Mam fajnego fanta. Chyba guzik Hitlerjugend. Chyba. Jest piękny groszek z jedyneczką, nie? Pierwszy oddział podejrzewam, tak. Na pewno Hitlerjugend. No nie jestem pewny, ale tak mi się wydaje, nie? Bardzo ładny fant. Już się cieszę. No. Tam okolice. Same świereczki, nie? Także guziczek nam pięknie wyskoczył, bardzo ładny. No. Dobra, żegnamy się i lecimy dalej, nie? Tam jest rzeczka bardzo fajna. Tam przed chwilą widzieliśmy kolegów wędkarzy. No guzik jest kozacki, nie? Puh. Staram się go. No, elegancio. Piękny niemiecki groszek. Dobra, na razie żegnamy się. Heja, heja, Odyseja.